No, you never cry to them, just to your soul. Run away, turn away, run away, turn away, run away. Run away, turn away, run away, turn.
Hej, witam was bardzo serdecznie w Resistance Fall of Man w wersji demonstracyjnej na konsolę PlayStation 3. Tytuł ten wyszedł w 2006 roku i był tytułem startowym na konsolę PlayStation 3, bo jest to exclusive oczywiście. No i co jeszcze chciałem dodać na samym wstępie, że zbliżamy się już do końca wersji demo. Teraz ukażą się gdzieś 4 ostatnie materiały z wersji demo. No i to by na tyle. Ograłem już praktycznie wszystkie wersje demo, jakie były dostępne, jakie po prostu mogłem ograć, bo pozwalał mi na to sprzęt. Na przykład jedno demo było, które wymagało pada do PlayStation Move, którego ja nie posiadam. Na przykład był jeszcze jeden tytuł, który niestety ciężko było zagrać i ograć, bo jak dla mnie był w ogóle niegrywalny. Tak klatkowało, że po prostu nie dało się grać. No i tyle. Dzisiaj Resistance Fall of Man. Zapraszam. Resztę zobaczycie później. Outgunned. Manchester. 13:35. Jak widzicie, takie klimaty. Przypomina mi się Call of Duty na PlayStation 2. Tu są jacyś obcy po prostu. Mi się wydaje, że chimery, coś takiego. Musimy z nimi walczyć. Tu jest też moi kompanii. O kurde, już obrywają. Oj, zmieniłem broń. Macie tam granat. Dobra, idziemy w prawo.
Dobra, obrywają. Oj, rzuciłem granat. Nie sprawdziłem sterowania. Mamy naboje. Ale życia dwie kreski. One się nie odnawia. Dobra, biegniemy. Jeszcze są naboje. O, jest życie. Tędy nie przyjdziemy.
Push forward! Bowling, take your squad to the center. Hold that ground. Yes, sir.
Mamy życie takie. Udało się. Dobra. Jesteśmy odpowiednio blisko. Ten karabin ma po prostu mniejszy zasięg. Nie można tak strzelać na daleko. To jest jeden minus. Macie tam granat. Pomału kończy się życie. Jeszcze stoję tu w fontannie. Szybko. Życie, życie, życie. Tu jest dużo życia. Tu sobie już naboi też. Powinien sobie poradzić. Chodźcie, chodźcie ze mną. Tu jest ich dużo. Zmieńmy na shotguna. Teraz podejdziemy na blisko.
We have a bandit closing on your position. We can't wait, right, lads?
Dobra, już coś leci. Ja zmienię broń na tą podstawową. I znów trzeba będzie odeprzeć atak. Trzeba będzie uważać na życie, ono się nie odnawia. Będzie szła następna fala.
Wrap it and ring it, lads. Lay down suppressive fire on the left. Drive them to the right. We'll set them up. You knock them down.
A, niech trzymajcie, nie ma co. O nie. Zapomniałem, życia miałem za mało. Jak widzicie, gra jest naprawdę intensywna i ma ten poziom trudności. Po prostu nie jest taka zbytnio łatwa jak teraz te nowsze gry. Myślę, że ta prawa strona będzie tutaj lepsza. Lecą. Możemy zmienić tam granaty. Mamy coś? Chyba nie.
We've got a buzzard. It's laying an egg, Captain. Wrap it and ring it, lads. Jackson, lay down suppressive fire on the left. Drive them to the right. We'll set them up. You knock them down.
Szybko, szybko. Umieram już, tak mi życie szybko spada. Potrzebuję życia. Dobra. Tam trochę amunicji. Gdzie oni jeszcze są? Stamtąd coś idzie. Szybko, po życie muszę iść. Co to jest? Jakiś... Wow, ale ciekawe, ciekawe. Czekaj. Jak w niego strzelać? O, w to można. O, nie, nie, czas spadać. Szybko. On rakietami strzelał. Dobra, patrzę tam, w drugą stronę. O. Dobra, idziemy tędy.
Nie mogę wyjść. Ej, panie, suńcie się. Ja się narażam strasznie. Byłem za daleko i po prostu nie sięgałem. Ten karabin ma określony zasięg. Idziemy tu w ogóle po życie. Jakieś życie, jakieś życie. Dajcie życie. Tu leży. Robi się niedobrze. Dobra, podchodzimy tam. Dobra, jest, udało się. Można to było zrobić lepiej, szybciej, ale no nic. Viper Nest. Nottingham. 18:03.
Lieutenant Cartwright, Operation Shear has tied up the bulk of the Chimeran defense in Nottingham.
Affirmative, Command. Keep them off us, and we'll wrap this up in a jiffy.
Nawet nie wiem, czy są dostępne napisy, ale już nie będziemy sprawdzać. Czekajcie. O, patrzcie, mamy snajperkę.
On it, Cap. Come on, Sergeant. Saunders, how's it coming? You kill anything coming out of those tunnels that's not wearing shoes. Yes, sir. We're on top of it.
Strzelałem z innej strony jakieś. A nie mam granatów w ogóle. Snajperką go będziemy załatwiać.
Kiedy on padnie, no? Idą następni. O kurde. Biegniemy stąd. Szybko. Tu się da do góry wjechać? Tak jak oni przyjechali. Jakoś tak lewitujemy. Nie no. Tu ich, o. Jest i towarzystwo.
Look sharp! Target those sentry guns before they rain hell down on us!
Chyba musimy te działka rozwalić, które są tam.
Sergeant Hale, terminate those grinning buggers at the second pylon!
Dobra, musimy iść tutaj po prostu. Nie ma innej opcji. Nie mamy żadnej naboi do snajperki.
That's it! Now shut them down at that third pylon! Saunders, status of each squad.
Wolę zmienić na shotguna.
Sir, perfect timing. Second tier tunnels are secure. Enemy reinforcements are cut off. Roger that. Let's mop up the stragglers.
A się udało. Powiem wam, że gra jest trudna jak dla mnie. Kurde, co chwilę ktoś wychodzi. Tam, tędy nie przyjdziemy, idziemy tutaj. Jakieś inne osobniki. Biegniemy stąd. Chyba nam się otworzyło przejście. To dobrze i źle. Bo oni mogą też przechodzić. Czy mamy naboje do snajperki? Nadal nic. Bierzemy naszego bullseye'a i będziemy strzelać. Życie leci jak cholera. Sana orzeszek. Kurde no. Trochę wróciło, ale no. Udało się go zestrzelić. Czy tu jest jakieś życie szybko?
Sergeant Hale, the final tunnel is right below your position. It's yours for the taking.
Gdzieś cel jest tutaj, ale z góry tych skobańców można zestrzelić. Naboje się kończą. Tędy możemy zejść. O kurde, ten gościu tu jest.
We're closing that tunnel, and we are not losing the captain's prized
Mamy te granaty jakieś.
Damn! Took it down single-handedly. I'm out 20 quid.
Udało się.
That's the last of them. We'll get the Northern Command lads in here to find out what the hell they were digging for.
Dobra. I to by było na tyle wychodzi. Demo było szybkie. Na pewno ciekawe, ale to jest gra z tego pokroju 2006. Zresztą ten poziom trudności jest inny. Nie powiem, jak strzelanki dobrze nie gram, ale czuć ten taki starszy klimat. I gra jest naprawdę mocno ciekawa i intrygująca. Zobaczymy. Ja tą grę oczywiście mam w swojej kolekcji, bo o tym nie wspomniałem. Wszystkie trzy części, bo jest to exclusive, więc na pewno ciekawe. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zachęcam do oceniania i komentowania, za co z góry bardzo dziękuję. No i co, trzymajcie się i do następnego. Cześć.
Run away, turn away, run away, turn away, run away. Run away, turn away, run away.